Dom muz złożył do Narodowego Centrum Kultury projekt aktywizacji mieszkańców Lewobrzeża. Został on wysoko oceniony i przyznano dotację na finansowanie inicjatyw mieszkańców.
Tutaj Dom Muz, trzeba przyznać, jest jednym z tych, z dwóch właściwie instytucji kultury w województwie kujawsko-pomorskim, który dostało się do tego programu Dom Kultury Plus, inicjatywy oddolne. Kolejny Dom Kultury to Dom Kultury w Sępólnie Krajeńskim, czyli coś świadczy o tym, że no, potrafią robić, jak to się mówi, tą, tą, tą pracę animacji, w animacji społecznej, bo to jest podstawa przede wszystkim, żeby Dom Kultury był pewnego rodzaju animatorem działalności społecznej, a więc to sito było dosyć mocne.
Projekt Dom Kultury Plus składa się z dwóch etapów. W pierwszym pracownicy Domu muz sprawdzili i zdiagnozowali oczekiwania mieszkańców dzielnicy.
Aż osiemdziesiąt procent mieszkańców brało udział bądź bierze udział w jakichś wydarzeniach kulturalnych, więc nawet jeśli jest to tylko festyn, to, to są to bardzo pozytywne wyniki. I również zdecydowana większość, osiemdziesiąt siedem procent, o ile dobrze pamiętam, uważa, że jest zapotrzebowanie na takie wydarzenia. I tutaj ludzie wskazują, że przede wszystkim powinny one się odbywać dla dzieci, dla młodzieży i w trzeciej kolejności dla dorosłych. I najchętniej ludzie, jak się okazuje, przyszliby na koncerty, na imprezy plenerowe i na takie warsztaty manualne, artystyczne.
trzydziestego maja rozpoczął się nabór projektów mieszkańców, które mogą uzyskać dofinansowanie. Do podziału są dwadzieścia dwa tysiące złotych.
Wnioski jeszcze nie wpłynęły, ale myślę, że jeszcze jest trochę czasu, do siedemnastego mamy czas, żeby te wnioski składać, także zapraszamy serdecznie do składania aplikacji. U nas wnioski są naprawdę bardzo proste do wypełnienia. Jeżeli ktoś będzie miał problem z wypełnieniem wniosku, zawsze można do nas podejść, my powiemy, w jaki sposób to zrobić i pomożemy w wypełnieniu. Także to też nie jest żaden problem. Jak Państwo macie jakieś pomysły, to zapraszamy do nas, my będziemy po prostu pomagać Wam w wypełnianiu tych wniosków.
Wnioski mieszkańcy mogą składać do siedemnastego czerwca w Domu muz przy ulicy Poznańskiej i Okólnej. Po dwudziestego czerwca zostaną wyłonione najlepsze propozycje, które zostaną zrealizowane.